Uniwersytet Marii Curie-Skłodowskiej w Lublinie, założony w 1944 roku, od początku zmagał się z problemami lokalowymi. Brakowało odpowiednich budynków dydaktycznych i mieszkań dla kadry, co zmusiło władze uczelni do podjęcia działań na rzecz stworzenia nowoczesnego kampusu. W 1946 roku Lublin przekazał 17 hektarów gruntów pod budowę dzielnicy uniwersyteckiej, a rok później ogłoszono konkurs na jej rozplanowanie. Zwycięski projekt Czesława Gawdzika wprowadził funkcjonalny podział na strefy dydaktyczno-naukową i socjalno-bytową i zakładał zachowanie dużych przestrzeni zielonych. Budowę rozpoczęto w 1949 roku, a w kolejnych latach powstawały kluczowe budynki takie jak gmachy chemii, fizyki i pierwsze akademiki Amor i Babilon. W latach 60. za kadencji rektora Grzegorza Zajdlera kampus rozwijał się dynamicznie. Powstały m.in. humanistyka, biblioteka międzyuczelniana i duża chemia. Dzięki wsparciu państwowych programów inwestycyjnych uczelnia dostosowywała infrastrukturę do rosnących potrzeb dydaktycznych i socjalnych. W XXI wieku dzielnica uniwersytecka została rozbudowana o nowoczesne budynki takie jak Instytut Informatyki, Centrum Języka i Kultury Polskiej, Nowa Humanistyka, nowoczesne budynki informatyki i Kampusu Zachodniego. Dzielnica uniwersytecka pozostaje sercem UMCS, łącząc tradycję z nowoczesnością i będąc symbolem ciągłego rozwoju.